Jesteśmy na przystani Powiat Nakielski w Nakle nad Notecią. Bardzo ważne miejsce dla Nakła, dla stolicy powiatu nakielskiego. Jesteśmy organem prowadzącym zespołu szkół żeglugi śródlądowej w Nakle. Także zmieniliśmy diametralnie tutaj warunki edukacji, zdobywania umiejętności żeglarskich w żegludze śródlądowej dla naszych uczniów. Bardzo dobra szkoła, bardzo ładny nabór, dwudziestu sześciu uczniów do klasy pierwszej, także z tego się bardzo cieszymy. Najważniejsze jest to, i to taka ciekawostka, że ten basen portowy, nad którym jesteśmy, został cały wykopany. To jest olbrzymie przedsięwzięcie. Budynek jest niezwykły, mamy tutaj część noclegową. Pod tarasem jest warsztat szkutniczy dla uczniów z sześcioma stanowiskami. Tutaj można wynająć kajak, rower wodny. Tutaj można kupić bilecik na rejs naszym statkiem. Mamy w swoich zasobach kilka jednostek pływających, między innymi statek Jadwiga Bolesławówna. To statek bardzo stary, z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego, nawet miał swój epizod w czterdziestym piątym, leżał na dnie Wisły, ale został jednak wyciągnięty, zrobiony. No, odkupiliśmy ten statek kilka lat temu, w dwa tysiące szesnastym roku. Dzisiaj nazywa się, tak jak powiedziałem, Jadwiga. Drugi statek to Władysław Łokietek, bardzo rozpoznawalny na całej Noteci i ten statek jest środkiem dydaktycznym zespołu szkół żeglugi śródlądowej. To też nie wszyscy wiedzą, nawet mieszkańcy, że to jest Dolina Prawisły. Tu kiedyś przepływała, tędy przepływała w Dolinie Toruńsko-Eberswaldzkiej przepływała Wisła, zanim znalazła ten bieg na północ w stronę Bałtyku, także jest to szeroka dolina. Mówimy tutaj o kanałach lateralnych, ale przede wszystkim wykorzystaniu tego naturalnego biegu, jakim jest Dolina Noteci i Dolina Toruńsko-Eberswaldzka.